You understood the advantages of this machine. Now I think it's the time to show it practically.
Tak króciutko, jeżeli chodzi o główną zasadę działania maszyny, myślę, że najistotniejsze i najfajniejsze będzie to, po co tu przyjechaliśmy, czyli będziemy pokazywać praktycznie, jak to pracuje. Zrobimy dwa miksy TMR-u na komponentach tutaj właściciela gospodarstwa. Według tego przepisu operatorem będzie Senior Bravo. Maszyna jest stosunkowo prosta w obsłudze. Po tej całej prezentacji zobaczymy, jak wygląda TMR i przejdziemy do jakichś tam pytań i szczegółowych ewentualnie elementów samej maszyny.
Yes, the engine now, and including this is 165.
Or increasing of To, co tutaj nie zostało zmienione, jeżeli chodzi o tę maszynę w stosunku do teraz wypuszczanych, to ma ścisły związek i korelację ze zmianą normy emisji spalin. Doszło AdBlue, doszły inne, ponieważ jest to silnik Iveco FPT. Ten model dysponuje mocą 165 koni mechanicznych, a w tej chwili ten model wypuszczany przez fabrykę ma 250 koni.
So, talking about the cutting system of this machine, this machine requires a lot of power, but actually, even it requires a lot of power, it consumes less than the other machine, than the vertical and the horizontal system.
Mhm.
Perché il sistema ad alta velocità del taglio
Because the high power of the cut requires less energy.
richiede meno energia.
Jak gdyby tu jest też ścisła korelacja mocy silnika, czyli nadwyżki mocy silnika w stosunku do systemu rozdrabniania i załadunku paszy. Wpływ to ma taki, jak gdyby, że zwiększenie tej mocy silnika powoduje, że tak naprawdę spada zużycie paliwa, ponieważ ten nie ma takiego obciążenia tego mniejszego motoru, który mógłby tutaj.
Vuol dire che il sistema di miscelazione estremamente consuma molto poco, la miscela estremamente soffice e perfettamente miscelata.
So the final product, the mix, is extremely homogeneous, heterogeneous, and well and soft, and as I told you.
Richiede poca energia.
Chodzi tutaj o to, żeby ten produkt, który powstaje, był maksymalnie homogeniczny, miękki, no i żeby ta jakość TMR-u była najwyższa. Tutaj jest jak gdyby to jest zadanie i priorytet pracy tej maszyny.
Un altro vantaggio di questo sistema è che noi
Another advantage of this machine is that we don't need a certain amount for a mix. We can also make a small mix or high mix, it doesn't matter how much product it is.
Bardzo, bardzo ważną zaletą tego systemu, jeżeli chodzi o mieszanie TMR-u, jest to, że w tej konstrukcji wozu paszowego tak samo dobrze wymiesza się 10, 15, 20% porcji mieszanki, jak i 100%. Czyli jak mamy tutaj model 5000 o pojemności 21 metrów sześciennych, to sugeruje około te 5 ton ładunku, który efektywnie jest mieszany i przygotowywany w takiej pojemności, plus minus oczywiście, to nie ma problemu z wymieszaniem tutaj, nie wiem, 300 kg tak samo wydajnie, czy 500, czy 1000 kg.
Elements.
Tutaj jeszcze tak dygresyjnie chciał dodać, że maszyna, ta wersja jest wyposażona w magnesy, widać tam te pokrywy wziernikowe w tylnej części. Tak samo tutaj przy rozładunku na tym ślimaku też dodatkowo są magnesy, także opcjonalnie może tutaj być jeszcze system automatycznego smarowania.
Queste servono un cazzo.
I to, czego tutaj nie mamy, precyzyjnego dawkowania cieczy. To jest taki system, który no, tutaj musimy to jakoś tam wlać. Myślę, że sobie poradzimy, ale ta maszyna może być wyposażona w ten system dawkowania, który później precyzyjnie w środku z trzech dysz rozlewa w trakcie mieszania zadaną ciecz, może to być nawet bardzo gęsta ciecz, jako komponent mieszanki.
Più media anche che abbiamo un ottimo sistema per iniettare i liquidi tramite la controtubo. Poi ancora la macchina
Jedno ogólne pytanie można? Ile generalnie produkują wozów paszowych w ciągu roku? I na jaki rynek? Czy to jest rynek, czy to rynek włoski, czy to jest rynek europejski, może światowy? No i jakiej pojemności się sprzedaje najwięcej tych wozów?
It's a question from the journalist. So that's the first part of the question is how many the machines the company is producing per year. What's the average size of the machine, so most popular, and also what's the biggest market for this machine?
La media dello
This the Italy or other countries?
Allora, gli spieghi che noi la nostra è un'impresa di circa 25 persone, quindi non è enorme.
So our enterprise, our firm has 25 employees, it's not huge.
Compriamo quasi tutti i semi, compriamo quasi moltissimi semilavorati.
Sama fabryka ma zatrudnia 25 pracowników, więc nie jest wielka.
I semilavorati vuol dire che la botte ci arriva fatta, il telaio arriva fatto, la gabina arriva fatta, compriamo delle parti già fatte,
Okay, so we bought some parts that are already made, so like the barrel,
la botte, il telaio, la gabina, oltre tutta la componentistica ovviamente.
like the frame, the cabin, and many components.
Część komponentów trafia do fabryki już gotowych, czyli mają pod wykonawców zamówione rzeczy typu wyspawaną już tą beczkę, taką nazwijmy, czy też ramę i te komponenty jako już gotowe trafiają do fabryki.
Cerca di guardare un po' qualcosa. Produciamo 35-40 macchine nuove all'anno e più o meno una metà in più di macchine usate revisionate. Arriviamo a più di una macchina a settimana.
Okay, so we produce more than one machine per week, 35 to 40 new, and half more for the used.
Zasadniczo cała fabryka produkuje trochę więcej jak jedną maszynę w tygodniu, z czego 40, about 40 new machines, z czego 40, około 40 sztuk to są maszyny kompletnie nowe, czyli zbudowane od podstaw nowe, a pozostała część to są maszyny z rebuildingu, tak to nazwijmy, czyli tak jak ta maszyna tutaj, coś, co trafiło gdzieś tam w rozliczeniu, coś, co zostało zamienione na inną maszynę, a fabryka doprowadza to jakby w 100% do wartości nowej maszyny.
Vendiamo Portogallo, Spagna, Francia, stiamo facendo un tentativo in Grecia, ma
And about the market, we sell many machines in Portugal, Spain, France, and we are trying to sell it in Greece as well.
invece su Portogallo e Spagna abbiamo Francia, dove è molto difficile.
Where is it more complicated?
Portugalia, Hiszpania, Francja i Grecja jest takim wschodzącym.
Why not Italy? Not Italy?
No, Italy sì, <laughs> chiaro che sì.
<laughs> Italy, of course.
Jeżeli mówimy o eksporcie oczywiście, and the percentage of the export and internal?
<laughs> Sì. 20% di esportazione.
20% exportation.
Quindi in Italia sì.
20%. Czyli no, ten import na razie to jest 20%, czyli 80% zostaje na rynku włoskim.